Na naszym panelu dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że zielona transformacja jest transformacją systemową, tak naprawdę większą od tej transformacji po 1989 roku, którą ja jeszcze pamiętam, ale też niesie ze sobą wiele korzyści. I w tym kontekście rozmawialiśmy o raporcie, które Polskie Stowarzyszenie ESG zrobiło, na temat tego, jak można używać tego raportowania ESG do prawdziwego funkcjonowania firmy, żeby to nie był tylko papier, tylko żeby to się na coś przydawało. To, co ja wyniosłam z tej dyskusji, to korzyść zrobienia raportowania ESG jest taka, że można sobie zanalizować procesy, które są w firmie, można znaleźć optymalizacje, które trzeba zrobić, no i można wreszcie zacząć produkować czy funkcjonować w sposób bardziej zrównoważony. Warto też pamiętać, że zielona transformacja to nie tylko próba firm wyglądania dobrze, dlatego że klienci i też instytucje finansujące zaczynają tego oczekiwać od nas. Zielona transformacja wynika z tego, że kondycja naszej planety i środowiska jest taka, jaka jest. Od tego się nie da uciec. I po prostu takie działania są nie tylko etyczne, ale też są w naszym własnym interesie. Po to, żebyśmy jeszcze mogli długo i szczęśliwie żyć i funkcjonować i nasze firmy też.